Już pod koniec marca minie rok od wyjścia inzoi i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, czy warto jest grać inzoi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Czy ta gra przeszła tyle zmian, że jest w końcu na tyle grywalna, żeby po prostu przynosić nam z tego przyjemność? Sprawdźmy to. Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, inzoi to jest gra, którą ja wspieram od tak naprawdę jeszcze czasów, kiedy ta gra nawet nie wyszła. Natomiast też mogę tutaj się przyznać do tego, że no, gra wyszła w stanie dosyć agonalnym i na samym początku była bardzo mało grywalna. Na ten moment wiele rzeczy się poprawiło, więc chciałbym wam też pokazać takie nowości, bo dużo z was pytało w ogóle, czy ja gram, czy warto. Ja ostatnio sobie właśnie w ten taki świąteczny, sylwestrowo i tak dalej wolny czas troszeczkę więcej pogrywałem, miałem czas na sprawdzenie fajnych rzeczy, więc też dzisiaj te rzeczy chcę wam pokazać. No dobrze, jesteśmy w rozgrywce, jesteśmy sobie w pięknym Bliss Bay i pierwszą, taką chyba najważniejszą nowością, która w ostatnich czasach doszła do inzoi, jest możliwość prowadzenia własnego biznesu i to jest coś, co naprawdę wydaje mi się jest dosyć fajnym systemem, więc przejdźmy sobie do telefonu naszej Zojki i pomyślmy sobie właśnie o takim biznesie. Co prawda nie mamy dużo tutaj miałów pieniędzy, natomiast najwyżej sobie coś tam zcheatujemy, także wejdźmy sobie tutaj do biznesu i możemy, jak widzicie, sobie tutaj taki albo biznes zarejestrować, albo kupić jakąś nieruchomość właśnie pod ten biznes. Od razu sobie dodam też właśnie pieniędzy, może piętnaście tysięcy na razie, także będziemy mieć szesnaście. E, tutaj właśnie w inzoi Cheat, żeby dodać pieniądze, to jest add money i po prostu ilość tych pieniędzy, więc wejdźmy sobie teraz do telefonu i kliknijmy sobie właśnie kup nieruchomość i zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli. Mamy, jak widzicie, jakieś tutaj nieruchomości mniejsze do wyboru. Tutaj mamy Aleję Oceanu Crest. Ta nieruchomość jest pusta i poszukaj nowego właściciela, który ją przejmie, jest dosyć tania. Duża część właścicieli firm wyprzedawała wszystko w szale obniżenia cen, co co prowadziło do porażki. Liczba klientów zmniejszy się. Aha, czyli tutaj mamy też jakby wybór jeszcze, w jakim miejscu to jest to miejsce. To jest hot place, miejsce tętni życiem dzięki marketingowi szeptanemu, liczba odwiedzających lekko rośnie. To może weźmy tą, bo ta jest mega tania. To się nie jest taka duża różnica między nimi, a to jest jednak, widzicie, mamy tutaj trochę mniej osób, a tutaj trochę więcej, więc wejdźmy sobie do tej i kupmy sobie taki biznesik. No i następnie musimy sobie taką firmę zarejestrować. Weźmy sobie na przykład, um, zróbmy to jako babeczki, albo nie wiem, piekarnia. Mamy piekarnię u Jenny, tu zawsze świeży chlebor i możemy sobie też właśnie taką nieruchomość tutaj wybrać. Wybierzmy sobie też rodzaj działalności. Mamy sobie do wyboru właśnie ustawienia użytkownika, czy jakieś takie własne. Możemy sobie zrobić piekarnię i mamy tutaj też polecane obiekty, które mieliśmy, które powinniśmy mieć, czyli właśnie lodówka, blaty, jakieś stoisko na targu, dowolny piekarnik, mamy stoisko na targu i jakiś tam kiosk. Mamy też właśnie aktywność klientów i docelową klientelę, średnia cen usług, to też możemy sobie wszystko jeszcze tutaj dostosować. Możemy też stworzyć kawiarnię, centrum formy, kawiarnię internetowe, restaurację, klub czy jakiś tam lunch. Weźmy sobie, zróbmy na razie piekarnię.
E, mi się to podoba. Godziny otwarcia to jest fajne, bardzo mi się podoba, w jakie dni działa, możemy sobie brać, więc ja oczywiście, jako że Jenna jest tutaj dosyć mocną pracocholiczką i ten biznes chce bardzo mocno ogarniać, no to ona właśnie sobie zrobi to od poniedziałku do niedzieli po prostu i będziemy sobie kończyć na przykład o dwudziestej, od ósmej. Nie będziemy mieć opłaty za wejście, ale weźmy sobie mm, takie dosyć, dosyć, dosyć taką większą marżę. Mamy też tutaj ustawienia właśnie użytkowniko, użytkowania tego miejsca, czyli co będą robić klienci, będą robić porządek, będą zachowywać się uprzejmie, będą sobie żartować, będą sobie robić zdjęcia, może to być jakaś Instagram, będą na pewno jeść, będą na pewno pić kawę jeszcze z takich rzeczy. Jak widzicie, możemy sobie różne tutaj przeróżne rzeczy wybierać. Z tego więc naprawdę jest to dosyć podobne do tego właśnie, jak działają biznesy z mm, dochodowego hobby w Simsach. Mamy też do, ym, docelową klientelę, ale tutaj mamy tak naprawdę wszystkie grupy wiekowe, oprócz takich, wiecie, dzieci takich bardzo, bardzo małych. I tutaj też mamy przepisy, które będziemy chcieli sprzedawać, czyli ja mam jakieś maślane ciasteczka, takie różne po prostu presety, które zostały wysłane. Ja bym też chciał, żebyśmy mimo wszystko, aha, możemy mieć maks dziesięć tych rzeczy. To czekajcie, może sobie coś tam odklikam z tych wyższych levelów, bo my jeszcze tych wyższych levelów nie mamy do pieczenia. Troszkę zabieramy od tyłka strony, że tak powiem, ale właśnie jakieś takie kawki i tak dalej i tak dalej tutaj też sobie dodamy, żebyśmy sobie mogli takie rzeczy robić. Mamy zarządzanie pracownikami. Ja na razie myślę, że na ten moment my pracowników nie potrzebujemy. Zobaczymy, czy ta klientela u nas będzie duża, czy nie. I sobie możemy oczywiście standardowo wybrać aktywności co do tego. Czyli pierwsze mamy nadzienie do wypieków, napełnianie kawy, i jedzenie jeszcze będziemy mieć właśnie pieczenie i robienie kawy. I mamy też właśnie ustawienie uniformów, co możemy sobie właśnie, jaki uniform tutaj po prostu zrobić i pododawać jakieś, jak widzicie, rzeczy. I mundury możemy tutaj sobie na spokojnie, patrzcie, dodawać jakieś takie właśnie, o, na przykład jakiś taki sobie dodam, bo tutaj mamy jakieś takie presety już stworzone, ale pewnie też w jakiś sposób możemy to sobie stworzyć po prostu samemu. No i mamy statystyki, to statystyki już będą i rekordy, jak już ten nasz biznes się troszeczkę rozwinie. Także zamykamy sobie to, zakończamy tą konfigurację biznesową, no i teraz lecimy sobie właśnie do tego miejsca. To jest ulica Zatoki Noskowej o zachodzie słońca. Ja bym chciał wiedzieć, czy jest jakaś możliwość, żebym ja po prostu, o, edytował nieruchomość właśnie. Przejdźmy sobie tam. Przejdźmy sobie tam i zobaczmy w ogóle, jak to wygląda. Ej, ta nieruchomość jest całkiem spora. Patrzcie, ile my tu mamy miejsca. Jesus Christ. I ona tak wygląda dosyć fajnie, nie no, naprawdę fajna miejscóweczka. Także tutaj mamy to miejsce właśnie na blacie i tak dalej. I tutaj mamy różne właśnie takie biznesowe rzeczy, więc ja po pierwsze pousuwam sobie na przykład te dwie rzeczy i sobie takie tutaj stoiska na początku też powsadzamy, żeby tutaj można takie rzeczy wsadzać, tylko minimalnie jeszcze w tą stronę, żeby po prostu tutaj coś takiego było. Niestety no ta, jak wiecie, to ustawianie rzeczy w inzoi to nie jestem jakimś tego wielkim fanem, ale tak to zróbmy. Co tutaj jeszcze mamy? Szyld wynajmu? Nie. Tablica do wykładów to też nie. Witryna wystawowa? Nie.
Modele do wystawienia to też, aha, mamy to jakieś takie repliki, aha, czyli możemy sobie jeszcze to jakoś tam, wiecie, urządzić niby, no nie, że mamy takie repliczki, że tutaj sobie coś takie pierdółeczki stoją, żeby to sobie popostawiać, możemy, więc sobie popostawiajmy. Mm, rzeczy na targ to niekoniecznie, ale jeszcze mi się przyda jakaś taka kasa albo, albo wiecie, e, jakiś taki coffee machine, no i kuchenka, nie? Ale kuchenka to myślę, że możemy sobie na spokojnie do pieka, pieczenia piekarnik po prostu zrobić tutaj, a ekspres do kawy to damy sobie tu i pieniędzy nam braknie, czekajcie, Ctrl Shift C tak zwanie się wtedy włącza, add money, no weźmy sobie jeszcze, dajmy siedem koła. I teraz sobie właśnie zróbmy jakiś taki piekarnik tutaj z kuchenką, lodówka na wino, w sumie też by się przydała, ale o, albo stojak na wino też by się przydał jakiś tutaj, no bo mimo wszystko pewnie jakieś tam wino będziemy w przyszłości serwować. Lodóweczka też pewnie się przyda, bo musimy skądś te rzeczy wyciągać. No jakiś taki blat roboczy, najtańszy jaki mamy. Tutaj coś damy i tutaj damy jeszcze jakiś, żeby po prostu można było coś tutaj pogotować. Tak prowizorycznie wszystko robię, bo słuchajcie, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało. No i jakiś stolik musi się też na spokojnie, nawet bym powiedział, najlepiej tutaj może na sam początek z trzy stoliczki powinniśmy tutaj znaleźć, żeby ci nasi goście sobie po prostu, wiecie, zasiadali i, i jedli te, te wszystkie rzeczy. Oczywiście jak już też nie chcę za dużo tutaj, wiecie, cheatować z tymi pieniędzmi, więc powkładam na przykład po dwa krzesełka, tutaj też dwa, żebyśmy my też zarabiali trochę na ten biznes, bo jak widzicie, takie otwarcie biznesu no nie jest naj, najprostsze. Dobra, i myślę, że z takich wszystkich rzeczy mamy, tylko jeszcze kiosk oni kazali mi tutaj wynaleźć jakiś, więc mały kiosk, tylko że nie mam pieniędzy znowu. Dobra, ostatnia po prostu. Taki kioszczyk. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, to jest taki kiosk, który działa tak jak w Simsach, nie mam pojęcia, ale to postawmy sobie go tutaj może. No i tak to wygląda. I zobaczymy, czy jeszcze czegoś potrzebujemy. Jak nie, to będziemy lecieć po prostu z takim tematem. No dobra, kochani, jest siódma przed południem, więc, więc zobaczymy, czy dostaniemy dzisiaj powiadomienie na ósmą rano, że właśnie powinniśmy tam iść i już zaczniemy właśnie robotę, czy to będzie wyglądało tak, że będziemy to musieli zrobić dopiero wtedy, kiedy będzie następny dzień od założenia biznesu. Zobaczymy. O, rozpoczynamy działalność. Jak widzicie, idziemy tam oczywiście do naszej pracki. Zaraz będziemy otwierać tę imprezę. Także stara, yy, wiesz tak, powiem ci tak, lećże do roboty swojej, bo tutaj trzeba się nauczyć w ogóle piec. Dobra, lecimy do naszej piekarni. Przejdź tutaj. Najbardziej mnie w inzoi wkurza to koślawe polskie tłumaczenie. Co to znaczy ona jest zawartość? Całkowicie zdrowy stan radosności. No właśnie, to jest zawartość przetłumaczone. No po prostu weź człowieku, dowiedz się, o co z tym chodzi, nie? Dobra, no ale witamy w naszej... O, są jacyś klienci, a my tutaj nic nie mamy. Więc y, pierwsza rzecz, Jenna, ty zapierdzielaj. Wiem, żeśmy to trochę źle otworzyli, bo tutaj trzeba piec Na spokojnie, jakieś ciastuszka. No i zobaczymy po prostu, jak to się będzie sprzedawać z czasem. Na razie oczywiście, wiecie, są pierwsze dni, ale gości naprawdę jest sporo, tylko że nie czekają na to, że <laughs> nic nie ma do kupienia, <laughs> więc niedobrze ewidentnie. I typiara nam tu wchodzi, będę musiał to jakoś tutaj kwiatem zostawić czy coś, żeby nam tutaj nie wchodzili. No ale to widzicie, też się jakoś mocno nie przygotowaliśmy, więc mogliśmy to, to zamknąć, ale no będą mieć chociaż po prostu świeże rzeczy, że tak powiem. Dobra, i teraz tak. Mm, z tego co wiem, to normalnie mogę teraz kliknąć właśnie. Wystaw na sprzedaż te rzeczy. Nie, nie jedz tego, kochana. Wystaw na sprzedaż. Wystawiamy na sprzedaż i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał to kupić. Zobaczymy, za ile to jest pieniędzy. Jakość zła za dziesięć. No to nie, nie, niezbyt, ale to też dlatego pewnie, że jakość jest po prostu zła, także będziemy troszkę próbować. I z czasem mam, no chociaż marż, o patrzcie, pani kupiła już, dostaliśmy dziesięć simoleonów, tylko jest niezadowolona <laughs> z kupieniem tych rzeczy, no niedobrze, no to my będziemy tak, słuchajcie, próbować i zobaczymy sobie, wiecie, jak to potem jakichś e, dwóch, e, trzech dniach po prostu będzie działać. Ja raczej myślę, że my tutaj będziemy <laughs> spać po prostu, skoro to jest otwarte tak krótko, albo po prostu zmienię jakoś tą, wiecie, zmienię tą kolejność tutaj dni i może po prostu wtedy jakoś któregoś dnia to po prostu szybciej przygotuję, schowam do lodówki i będę to po prostu, wiecie, wyjmował. Zobaczymy, ale widzę, że ludzie chcą kupować te rzeczy i o, za pięćdziesiąt simolonów, simolonów, <laughs> miałów kupiła, więc coś tam zarabiamy. I jest na pewno fajniejsze, wiecie, niż te takie mm, prace, które mamy w inzoi teraz, bo według mnie te prace, mimo tego, że są otwarte, nie są za bardzo interesujące, a tutaj faktycznie możemy skupiać się na rozwijaniu czegoś swojego, więc to jest spoko i faktycznie działa to w miarę interesująco, ale ja właśnie w zarządzaniu tego biznesu od razu właśnie kliknę, żeby jutro mieć wolne i ja po prostu jutro pogotuję jakieś rzeczy. Zarządzaj biznesem, ustawienia. Czy ja mogę w ustawieniach jakoś zmienić dni otwarcia? Wiem, że aha, nie możesz dostać czasu. Dobra, jest w trakcie działania, to ma kompletny sens, więc o dwudziestej, jak już po prostu skończymy naszą robotę, no to wtedy mm, właśnie na spokojnie będziemy po prostu mogli dalej z tym działać i zmienić sobie, żebyśmy jutro po prostu nagotowali tych rzeczy, no nie? A ludzie sobie siedzą, ludzie sobie spędzają czas, jeszcze jakbyśmy kawę dorobili, to w ogóle by było sztosiwo istne. No patrzcie, pan kupił za dwanaście, to za dwanaście to niezbyt, dosyć, nie, niezbyt dobra cena, rzekłbym. I znowu dziesięć. No także coś tam zarabiamy i ci ludzie faktycznie tutaj są, przychodzą, jak widzicie, i to nawet sporo tych ludzi. Gdybyśmy jeszcze mieli właśnie więcej towaru, no to na pewno myślę byłoby dobrze, więc jak sobie jutro tutaj pogotujemy na następny dzień, to myślę, że będzie istne sztosiwo po prostu. O, dwadzieścia pięć, czyli czasami zdarzają się, słuchajcie, widzicie, lepsze rzeczy. Nie jest źle. No chyba że zatrudnimy pracownika, który będzie piekł. Też może być taka opcja. Spróbujemy od następnego dnia, żeby też nam ktoś tutaj, słuchajcie, pomógł, no bo Jenna ewidentnie nie spodziewała się, że będzie miała taką klientelę po prostu od początku, która będzie kupować wszystko, co ona tutaj po prostu wystawia od razu. O, to też dwadzieścia pięć. Jak jakoś jest średnio, też widzicie, to się zmienia. Super. I wydaje mi się, że wtedy nie kończy się, nie może się jakoś tutaj mogą te ciastka po prostu, że tak powiem, przeterminować, więc fajnie jakby tak to działało, że możemy jakby, wiecie, nagotować teraz po prostu jutro, jak sobie zrobimy ten poniedziałek wolny i wtedy wiecie, zacząć sprzedawać jak szaleni. Ej, ale imagine, naprawdę ten update właśnie z stworzeniem własnego biznesu bardzo, ale to bardzo... Ej, ci tu wchodzą i się zastanawiają nad moimi winami, nie mam pytań. Ten update tak bardzo mnie pozytywnie nastraja, bo ja sobie wyobrażam, że robimy jakąś taką właśnie rodzinną tutaj, albo Jenna kogoś poznaje i po prostu robimy taką rodzinną piekarnię, tutaj jej mąż, jej dzieci, w ogóle wszyscy po prostu się jakoś tam w to włączają i tak harują, żeby po prostu sobie zarobić na lepszy dom, ale to tak wszystkich ich łączy i w ogóle. Naprawdę ten update, już ja testowałem oczywiście już ten update wcześniej i powiem wam, że naprawdę przysparza we mnie dobre emocje. O, za pięćdziesiąt typek kupił, więc zarobek jest dobry, zatrudnimy sobie albo znajdziemy po prostu przez jutrzejszy dzień podczas gotowania <laughs> męża, albo zatrudnimy sobie jakiegoś pracownika, żeby tutaj też rozmawiał z tymi ludźmi, żeby też pomagał gotować i zobaczymy wtedy, czy po prostu ten biznes będzie szedł lepiej. Ja nie wiem, czy ona nie jest w ogóle w stanie agonalnym, jeżeli chodzi o swoje samopoczucie, ale o, nie jest tak źle. Ogarniemy wszystko, Jenna, ty się nic nie przejmuj, kochana. O, i patrzcie, znowu za pięćdziesiąt, no naprawdę dobrze nam idzie, jak my tutaj pierwsze zarobki robimy, na pewno lepiej niż takiej zwykłej pracy. I za, że tak powiem, zachęca do, do posiadania własnego biznesu. I po... O, siedemdziesiąt pięć, ej, my robimy kokosy tutaj. Tylko szkoda, że ona tego nie je właśnie. Bo teraz zauważyłem, że oni kupują to, te rzeczy, ale nie jedzą, więc może ja jakoś to źle wystawiam, może powinienem po prostu to, to położyć, wiecie, umieścić na blacie i... Ale nie sądzę. Zdjęcia sobie cykają, widzicie to? Dobra, spróbujemy to w ten sposób, że umieścimy to na blacie i zobaczymy, może wtedy to się jakoś... Cena, no tak, niby patrzcie, cena jest siedemdziesiąt pięć, więc zobaczymy, czy ktoś będzie w stanie jakby kupić za to. Czy to musi być właśnie w tym, w tym blacie jakby tak, bo ja bym chciał, żeby oni tutaj, wiecie, jeszcze jedli te rzeczy, nie? Oj, dobra, bo ty głodny jesteś, no ale za godzinę kończymy, to sobie jeszcze... Na szczęście masz tutaj kuchnię, to sobie ugotujesz. Wzięła sobie ciastko, ale nie dostaliśmy pieniędzy chyba żadnego. Czyli, aha, no to dziwnie to, chyba że zrobimy właśnie, będziemy mieć takie ciastka, w których oni będą jeść, wiecie, sobie na miejscu i będziemy też mieć takie ciastka, które będzie sobie można kupić na wynos. W taki jakby sposób można to ograć, no nie? Bo widzę, że on bierze to ciastko i je faktycznie, ale nie płacą mi za to pieniędzy. Dobra, przygotuj sobie jakieś jedzenie. Wtedy może sałatkę sobie zrób, kochana, <laughs> jak już będziemy ono. I pięćdziesiąt, patrzcie, zarobione. My sobie zaraz tutaj ogarniemy coś do jedzenia w międzyczasie i zobaczymy sobie te takie pewnie podsumowanie tego pierwszego dnia naszej firmy. Tak, mamy zamknięty sklep. No i patrzcie, zrobiliśmy dwieście czterdzieści dwa e, miały. E, nie mieliśmy żadnych płatnych usług, nie mieliśmy opłaty za wstęp. E, I stałą opłatę za film zapłaciliśmy, no i za koszt tworzenia, więc naprawdę jest nieźle. Ja myślę, że jeszcze jak tutaj ustalimy jakąś właśnie stałą opłatę za wejście może czy coś, to jeszcze dodatkowo coś tam dostaniemy. Także ja tutaj na spokojnie sobie pozarządzam tym biznesem. Po pierwsze, w poniedziałek nie będzie otwarte. Opłata za wejście będzie po pojedynczym wejściu dwadzieścia, ok. I niech będzie drogocennie. Zobaczymy, czy to nam jakoś mocno zmieni um, tutaj to wszystko. I zobaczymy też, możemy sobie Victorię Rogers zatrudnić. Ok.
Będzie pracownikiem i bierzemy sobie, jakie, jakie aktywności ona będzie robić. Ona będzie, e, słuchajcie, robić nadzienie do wypieków i będzie właśnie też robić kawę i będzie też piec. I niech sobie nosi taki właśnie uniform. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja sobie oczywiście jutro tutaj postaram przyjść naszą Jenną, pogotować trochę, ale tym was zamęczać nie będę, więc wrócę do was już kolejnego dnia, żeby to mocniej po prostu przetestować. No popiekłem troszeczkę, więc lecimy do naszej pracki. Ona troszeczkę niezadowolona, bo nie ma wystarczającej ilości zabawy, natomiast zobaczymy, czy dzisiejszy dzień będzie większym sukcesem, jeżeli chodzi o klientelę, jak nasza pracownica tutaj się, że tak powiem, będzie sprawdzać. Widzę, o proszę, już gotuję, kochana, no to świetnie. No to patrzcie, co zrobiłem, bo ja tutaj mam w ogóle masę, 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 masę rzeczy, które chcę powyciągać i powkładać właśnie tutaj do sprzedaży. Także wystawiamy to na sprzedaż. Nie jedz tego, kochana, tylko wystawiaj mi to wszystko na sprzedaż, bo ona tutaj pogotowała już naprawdę takie te rzeczy, no dosyć fancy, jak widzicie, chociaż co prawda te ceny są średnie i, i jakość też jest średnia, natomiast no mam, mam trochę tych, jak widzicie, tych ciast, e, tutaj jakieś tiramisu, sraty taty, więc faktycznie myślę, że będzie spoko. Nasza pracownica tutaj gotuje, więc mam nadzieję, że też będzie wystawiać po prostu wszystko na sprzedaż. Wyjęłaś, świetnie, i nie jedz, tylko po prostu dalej wystaw mi to na sprzedaż, kochana, żeby, no to, aha, oni wszyscy płacą za wejście jeszcze, no tak, zapomniałbym, więc skąd te dwadzieścia pięć simolonów się pojawia, a przecież my to wszystko za wejście daliśmy, <laughs> mocny shit, kochani, no to my będziemy bogaci, oj, patrzcie, typiarka kupiła coś i to się nazywa biznes. Boże, pieniądze wpadają do nas, no te, patrzcie, każdy wchodzi nawet, nie, więc to jest, oj, za sto dwanaście kupiła, Boże, toż my, my to będziemy bogaczami. To dobrze i wtedy będziemy też się mogli bardziej zajmować klientami, jak już wszystko to wiecie, po prostu wyłożymy i wszystko to damy do sprzedaży. I ona też, widzicie, wkłada to pięknie do sprzedaży. sto pięć? Typiara jest dobra. Typiara jest dobra, lepsza niż my. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Oczywiście, że nie jedz tego, tylko wystaw też mi to na sprzedaż. To jest właśnie trochę dziwne, że nie mogę po prostu kliknij, kliknąć, nie wiem, wystaw wszystko na sprzedaż, czy coś w tym stylu. Ale no bi- biznes się kręci, patrzcie wy, sto pięć, what? Tutaj te pączuszki dawaj też, kochana. Niech ludzie kupują. Kolejne, patrzcie, co tu się od, od Janie Pawla, nie? My nie nadążamy wykładać rzeczy, bo po prostu i kawki ona będzie robić, wszystko. Wyjmij jeszcze te donaty. Ej, po prostu te rzeczy schodzą jak szalone i nasza pracownica gotuje. Dobra, to co, możemy jakąś kawkę przygotujemy. A jak kliknę, czekaj, może chodzi o to, może słuchajcie, może chodzi o interakcję, uzupełnij swój asortyment na rynku i napełnij kawę. Jeżeli my będziemy to robić, tą kawę, to może to oznaczać, że my po prostu będziemy ją robić i ona od razu będzie tutaj wykładana. Czy to o to chodzi? Może to jest po prostu, wiecie, złe, złe tłumaczenie. A młynek jeszcze potrzebujemy. No dobrze, nie ma problemu, młynek. Ja nie chcę tu budować, ja chcę edytować tam. Wiem, że można to zrobić jeszcze w ten sposób, jako nieruchomość tutaj i tutaj można edytować nieruchomość, no właśnie. Młynek. Siup i siup. I teraz powinno być O, proszę bardzo, espresso na przykład. O, no i tak to działa, patrzcie, okej, czyli ja też tak mogę tą kawę robić, zarąbiste. Czyli tak to działa, ona też widzę tutaj to robi, dobra, to niech ona sobie to robi, no spokojnie. Ta pracownica jest lepsza niż się spodziewałem, to wyjmijmy jeszcze te donaty i wtedy je wyłóżmy. No, e, naprawdę biznes się, nie powiem, że nie, ale kręci. Wystaw na sprzedaż. A, ktoś wziął jednak. No dobra, ale tutaj widzicie, jakoś one się, dziewczyny tutaj dzielą, kawki wystawiają, ta robi. No naprawdę, ja w szoku. Zobaczymy, czy cały dzień wytrwają dziewczyny, czy nie. No tak myślę szczerze, przydałoby nam się więcej pracowników, bo naprawdę oni tutaj nieźle kupują i większa kuchnia i więcej możliwości <laughs> robienia tutaj tych rzeczy. Bo naprawdę, nie wiem, czemu ci ludzie wchodzą w ogóle od drugiej strony, ale to nie jest ważne. Jakby mi się podoba cały sam system tego i uważam, że naprawdę ten system jest super na ten moment i no działa to nawet trochę lepiej niż w restauracjach na przykład, wiecie, w Simsach, no nie, więc to jest ciekawe. Co prawda, no na ilość ludzi ewidentnie potrzebujemy więcej, albo po prostu powiedzieć, że ty, ta nasza pracownica tutaj na przykład tylko i wyłącznie będzie tutaj, wiecie, właśnie piec te rzeczy czy coś, no nie, natomiast slay. No powiem wam, że ten biznes to jest opłacalna kwestia. Zamykamy sklep, zobaczymy jak to wygląda. tysiąc sto osiemdziesiąt trzy mieliśmy, pięćset pięćdziesiąt wydatków. Ułożenie mebli rekwizitów są naprawdę wyrafinowane, no wszystko działa. No dobra, kochani, czyli da się faktycznie fajnie ten biznes prowadzić. Natomiast jeszcze jest kilka rzeczy o inzoi, o których chcę z wami porozmawiać. Twórcy inzoi wstawili taki dokument, w którym opisali wszystko to, co będzie działo się w dwa tysiące dwudziestym szóstym i ogłosili naprawdę ciekawe rzeczy, więc ja oczywiście poprosiłem A I, żeby to przetłumaczyło i już przechodzimy do tej przetłumaczonej wersji i przeczytamy sobie to, bo jest to naprawdę ciekawe. Jak widzicie, mało tego nie jest, więc sobie to na spokojnie przeczytajmy. Beyond the Fundamentals, czyli roadmapa na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Roadmapa jest realizowana przez dedykowany wewnętrzny zespół pracujący równolegle z istniejącym zespołem odpowiedzialnym za rozwój rdzenia gry, czyli ma-, chodzi o to tutaj, że został zatrudniony kolejny nowy zespół do tworzenia kolejnych nowych funkcji w inzoi, które nie wpływają po prostu na funkcje obecnie tworzone. Celem tych działań jest rozszerzenie możliwości gry bez ograniczenia koncentracji zasobów ani personelu zaangażowanego w bieżące ulepszenie podstawowego gameplayu. Wszystkie inicjatywy znajdują się obecnie w fazie aktywnego rozwoju, w tym modding, tryb multiplayer, i to jest mocna rzecz, N P C sterowani przez A I i Canvas Town wraz z Fate Engine. Ponieważ są to projekty silnie oparte na badaniach i rozwoju, harmonogram i zakres mogą ulec zmianie w zależności od postępów prac. Dodatkowo kierunek rozwoju może zostać skorygowany na podstawie wyników testów na średnim etapie, zakres funkcji może się zmienić w zależności od wybranego modelu operacyjnego. No i co się będzie działo, jeżeli chodzi o mody? Jeżeli chodzi o mody, to kierunek rozwoju jest taki, że ze względu na złożoność i trudność nauki silnika Unreal Engine, z którego korzysta inzoi, planowane jest stworzenie narzędzia w stylu kreatora, które ułatwi użytkownikom rozpoczęcie przygody z modowaniem. Jednocześnie rozwój modów oparty na skryptach będzie kontynuowany, zespół intensywnie pracuje nad jego przyspieszeniem, jednak ze względu na konieczność głębokiej integracji z całą grą istnieją ograniczenia co do tempa wdrożenia tych rozwiązań. Celem zespołu jest dostarczenie tych funkcji tak szybko, jak to możliwe w ramach realnych możliwości technicznych. I mamy harmonogram, jeżeli chodzi o mody.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym w styczniu ModKit będzie jego struktura przebudowana tak, żeby asety były obsługiwane w formacie opartym na JSONie, co ma zapobiegać niezgodnościom danych modów. Do gry zostanie wbudowany nowy system zarządzania modami. W marcu e, będzie rozbudowa kreatora właśnie Zoja, wsparcie dla akcesoriów, animacji i moddingu twarzy oraz ulepszenie funkcji zarządzania projektami. W czerwcu dostaniemy modding pojazdów, migrację do Unreal Engine pięć kropka sześć i testowanie szablonów treści, na przykład rolnictwa. Później będą jakieś integracje platformy i kolejne badania i rozwoje, testy moddingu związanego z multiplayerem, kreator A I do moddingu danych i w grudniu dodanie wsparcia dla moddingu skryptów, czyli mody skryptowe, czyli takie, wiecie, po prostu większe mody jak do Simsów. Canvas Town. Główną ideą Canvas Town jest uchwycenie interesujących sytuacji z życia, aby inni gracze mogli wejść w tę historię i przeżyć je samodzielnie. Canvas Town ma być pierwszym środowiskiem dla Fate Engine, w przyszłości rozszerzonym tak, aby Fate Engine mógł również działać w innych miastach. Jednym z głównych wyzwań gatunku jest utrzymanie motywacji graczy. Systemy symulacyjne mogą tworzyć historie, które mają naprawdę angażujące, ale losowość może też prowadzić do doświadczeń dziwnych lub rozczarowujących. Celem tego systemu jest zachowanie wartości gatunku, umożliwienie zapisywania i udostępniania dobrych rozgrywek momentów wartych przekazania innym. I Canvas Town to jest po prostu nowe, niewielkie, komfortowe miasto, które działać będzie płynnie na słabszym sprzęcie, będzie dawać graczom przestrzeń do budowy i personalizacji własnego miasta. Co będzie jeszcze to oznaczało, że jest tam mniejsza skala i oznacza to łatwiejsze poruszanie się i unikalną zaletę wśród wszystko wokół gracza staje się częścią grywalnej przestrzeni. I mamy tutaj harmonogram tego, ale no najważniejszą dla mnie kwestią jest to, że do inzoi ma dojść właśnie kwestia online, bo myślę, że to zmieni tą grę bardzo, bardzo diametralnie. Wciąż istnieje wiele nierozwiązanych kwestii, które muszą zostać zweryfikowane w testach wewnętrznych i zewnętrznych, aby potwierdzić funkcjonalności online. inzoi Online rozwijany jest równolegle z ciągłą migracją, dopasowaniem do wersji bazowej gry, co czyni projekt szerokim i technicznie wymagającym. Projekt jest to nowy kierunek dla gatunku, prace zaczynają się od podstaw, w tym od definicji grupy docelowej. Zespół ma nadzieję, że gracze polubią inzoi Online, a przez cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok planowane są rozmowy ze społecznością, omawianie wyników testów i wspólne kształtowanie kierunków rozwoju. No i harmonogram jest taki, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego będziemy mieć tworzenie i zapisywanie postaci związanej z kontem Zojów, zapisywanie i wznowienie sesji hostowanych, później budowę webowych stron, main plaza, lobby, poczekalnie, dodanie nowych kanałów online i czatów, aktualizację funkcji MyZoi, narzędzia dla hosta do tworzenia gry i tak dalej. No i tak naprawdę jeszcze nie wiemy do końca, kiedy ten multiplayer się będzie pojawiał, natomiast zostało to właśnie ocenione, że takie ogłoszone, że taki inzoi Online właśnie się pojawi, także dużo, dużo się dzieje. I ja osobiście planuję nagrywać wam więcej o inzoi. Pierwszą rzeczą, którą sobie właśnie poruszyliśmy, jest ta rozgrywka biznesowa, w której teraz jesteśmy szefem. Natomiast kolejną rzeczą, która została bardzo, bardzo mocno rozwinięta w inzoi, jest ta funkcja przestępcza. Mamy więcej możliwości kradzieży, oszustwa, interakcji przestępczych i tak dalej. I ze względu na to możemy też zostać złapani, wsadzeni do więzienia i mieć procesy sądowe. O tym wszystkim porozmawiamy sobie w kolejnych odcinkach z inzoi, jeżeli tylko i wyłącznie będziecie chcieli takie rzeczy oglądać. Także dajcie mi znać w komentarzach, moi kochani, jeżeli tak, to ja taki film wam zrobię. A w międzyczasie witam was w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie, że chcecie więcej i cóż, widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Buziaczki dla was, do zobaczenia i cześć!